Hej, ja jestem Kyuu, a dzisiaj robimy kolejny research TikTokowy. Ostatnio nauczyliśmy się z przeglądu, że trzeba dawać jakieś fajne rzeczy kreatywne albo jakieś takie dziwne przypadki z życia, jak się komuś coś dzieje. Najlepiej krzywda i to jeszcze w miarę śmieszny, sadystyczny sposób. Wtedy takie TikToki się bardzo fajnie klikają, bardzo fajnie się lajkują, lubią i udostępniają i tak dalej, więc zobaczmy, e, jaka dzisiaj będzie porcja kolejna tych wszystkich TikToków. Zobaczymy, może coś będzie fajnego, może będzie coś śmiesznego, może będzie coś bardzo wzruszającego. No nie mam pojęcia, co będzie, zobaczymy zaraz. Lecimy z tym.
Oh my god.
Uuu.
Is he okay?
Boom! Zmyło jednego gościa, a tamten jest tak fajnie na chilloucie, kurde, wiecie, tak tylko podskoczył na tej fali i what's up, just chillin', chillin', chillera utopia.
Oh my god.
Fajne te fale, też bym tak poskakał na tych falach, zajebiste są.
Mason, put that down. Look, watch. Turn this into a six using only one line. Go.
Got this.
Let's see, can you do it? Dun, dun.
Can I erase anything?
Nope. Can you do it? Come on.
Uh, I don't think I can. What is it?
Okay, let me, let me show you. Ready? You're gonna feel dumb. Ah, it's six. <laughs>
A, dobre. Dobre, to było, dobre, dobre.
And one of them, they were talking about fondue. I was like, what? What is this? Is this flour? What are you, why?
Jaki kurwa psychol. O.
Sophia, did you take my phone?
Let me see the broom. Well, put your hand up.
You better let me tell you something. You better get my my um ceiling wet.
Put your hand up.
Jordan, I'm not doing that.
All right, keep it right there.
I'm not doing that, Jordan.
<laughs> All right, now get it down.
What? <laughs> Jordan, Jordan,
A, widziałem to kiedyś już, no, robili tak, była taka moda właśnie przez chwilę, jak tak właśnie robili w ciula. <laughs>
I'm not playing with you, son. If you don't come and get this water <laughs> off my ceiling. Am I supposed to get this down for real?
Yeah.
Don't tempt me, because I will get it down. You come hold this. Do, do you hold this?
I can. <laughs>
How am I supposed to get it down if you don't hold? Uh-uh. Get back up there and get this thing. Ah! Jordan!
E, myślałem, że może ona chce go wkręcić, żeby na chwilę przytrzymał i nagle ona by zaczęła uciekać i on by został z tym, nie? Ale, ale nie, ona rzeczywiście chciała kombinować, żeby on to zdjął.
Go, go, go. It's, you're gonna come down soon. I am coming down soon.
Ale to było niekontrolowane. Gościu dostał krytyka chyba jakiegoś w plecy normalnie, ale, ale znam te uczucie. Może nie aż tak jak on, ale, ale no chyba, chyba wszyscy jesteśmy tutaj skłonni zrozumieć ten ból.
You feed them, you raise them, you send them to school, and they're still fucking stupid!
<laughs> E, no nic, dobra, to by było na tyle. Research zrobiony i ogółem z czego się dowiedzieliśmy? Wyciągnijmy jakieś wnioski, wyciągnijmy wnioski takie, że trzeba być kreatywnym, trzeba być głupim też, może, no, znaczy nie trzeba, ale to się też przydaje czasami. E, trzeba na przykład nagrywać też głupotę innych. O, to jest na przykład całkiem w pytkę. To się też sprzedaje. Także no, jak tak sobie patrzę, co, co tam trzeba by było robić, to albo trzeba umieć tańczyć też, tak? Bo tam też dużo takich tanecznych, śpiewanych, e, jakichś takich tych jest TikToków. Bardzo dużo w sumie. Ech, albo trzeba też kreatywnie używać filtrów, bo czasami te filtry tam są naprawdę rzeczywiście takie dość, dość, dość dobrze użyte. Tak, no to, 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 to nie wiem. Ja mam jeszcze sporo jakichś takich pierdół, gdzie- które nadają się na TikToka jeszcze z moich dawnych lat YouTube'a, kiedy to się ro- robiłem jakiegoś takiego debila z siebie. Więc może ja to tam jakoś tak pozmieniam troszkę, jakoś tak fajnie bardziej TikTokowo zrobię i wrzucę też na TikToka. Nie wiem, ale wydaje mi się, że no, co, co wy sądzicie o tych TikTokach? Co, co wy sądzicie? No ja pytam, wiecie, ja jestem już starszej daty i ja się po prostu zastanawiam, co tam może być już w tych TikTokach, co tam w tym internecie buczy i huczy, bo ja to nie wiem, nie mam jak to uczyć. Nie, ale tak szczerze powiedziawszy to, hmm, jeśli wam się spodoba ten odcinek, to może walniemy sobie kolejny, tylko że kolejny już nie będzie researchem, kolejny, żeby, żeby coś się działo. Kolejny może zrobimy taki, że będzie to jakiś, powiedzmy, challenge. O, o na przykład taki typowy, najprostszy, najbardziej zgapialny challenge z całego świata, czyli po prostu nie śmiej się challenge. Zrobimy coś w stylu, że jak się zaśmieję trzy albo cztery razy, to wtedy mam coś zrobić pozytywnie. O, co mam zrobić? Jaka będzie kara? Jeśli przegram ten challenge, to co mam zrobić? Dajcie jakieś fajne propozycje, ale jakieś takie fajne, nie jakieś rakowe, a nie, nie jakieś takie zbyt kurwa, wiecie, że umrę po tym, tylko takie rzeczywiście jakieś takie, wiecie, fajne z jajcem. Zobaczymy, może ktoś coś fajnego wymyśli. A jak nie, no to nie. Trzymajcie się. Cześć.